Witam ponownie, Mariusz z tej strony Auto Bast Ciechanów, Bosch Service. Mamy wymienione, zamontowane wtryski dostarczone przez użytkownika i pompę wtryskową. Oczywiście zgodnie z ustaleniami mm, został oczyszczony, zostały oczyszczone kanały głowicy, kanały ssące. Że wygląda to teraz dużo lepiej. Chociaż widać trzonki zaworów. Wcześniej tego nie można było zobaczyć. Także ten prześwit jest tutaj znacznie, znacznie większy. No, będzie to skutkowało lepszym spalaniem, większą mocą, mniejszym zużyciem paliwa, równiejszą pracą silnika. No i teraz idziemy do kolektora ssącego. Kolektor ssący jak wygląda? O, tutaj jest kasta, w której myty, a tak to wygląda na tą chwilę. Po kilku myciach, po moczeniu przez całą noc wypływa coś w rodzaju mazi smolistej takiej. I to, no, wiadomo, ciężko się dostać, takie gluty czarnego, czarnej smoły. To wszystko jest w kolektorze ssącym, o, coś takiego. To jest wszystko wyciągnięte z kolektora ssącego. To jest niestety zasługa zaworu E G R, zawracania spalin. Tak to wygląda w kolektorze ssącym, tylko tam jest suche, tak? Tutaj jest namocznie, namoczone i dlatego ma taki oleisty konsystencję. No ale tutaj widać, że jeszcze sporo pracy nas czeka, także no niestety próbujemy używać chemii naj, możliwie najlepszej, ale to i tak zabiera bardzo dużo czasu. Dziękuję.